Cześć, ja nazywam się Szymon Ostrowski, a to jest kanał Biznes na Ostro, na którym podejmuję tematy związane z biznesem, przedsiębiorczością i finansami. Każdego roku pojawia się na rynku około 350 tysięcy firm. W sporym uproszczeniu to tak, jakby niecałe 1000 osób każdego dnia decydowało się rozpocząć przygodę z biznesem. Jednak statystyki są bezwzględne. Pierwszego roku nie przetrwa 1/3, a drugiego ponad połowa z nich. Ci, którzy na rynku zostaną, będą mierzyć się z wieloma wyzwaniami. Jeśli i ty zastanawiasz się, co zrobić, by wejść do świata biznesu i znacząco zmniejszyć ryzyko finansowego niepowodzenia, to ten materiał jest dla ciebie. Pokażę ci, że pomysł na biznes może być wart zero, a także wskażę konkretne przykłady tego, jak wyróżnić się na rynku.
Podcast Biznes na Ostro. Wejdź do świata inspirujących polskich przedsiębiorców. Zaprasza Szymon Ostrowski.
Zanim zaproszę Cię do obejrzenia tego odcinka, przypominam o subskrypcjach, łapkach w górę i komentarzach pod materiałem. To wszystko pomaga algorytmowi YouTube'a pokazywać te treści wielu osobom. A więc zaczynajmy. Temat dzisiejszego odcinka podrzuciliście mi sami. Wielu z Was prosi o podpowiedzi dotyczące zarabiania w niepewnych gospodarczo i politycznie czasach. Jaki biznes otworzyć albo jak prowadzić firmę, gdy jest niespokojnie, tak jak obecnie. Mówiąc wprost, czy da się biznes prowadzić bardziej nowocześnie i nie uzależniając się od jednego miejsca prowadzenia tego biznesu. Jedną z możliwości jest znalezienie niszy. Co to jest ta nisza rynkowa? To określenie odnosi się do niewielkiej grupy odbiorców, którzy oczekują zaspokojenia wyraźnie sprecyzowanych potrzeb. Mówiąc bardziej z perspektywy przedsiębiorcy, nisza rynkowa to produkt lub usługa, która spełnia wymagania wąskiej grupy odbiorców, potencjalnych klientów. No dobrze, ale czemu ma to służyć? Chodzi o to, by skoncentrować swoje działania na wybranym segmencie rynku, przygotować specyficzny asortyment i dostarczyć wąskiej grupie osób właśnie ten produkt lub usługę. Dla branży małych i średnich firm ważne jest to o tyle, że w Europie Środkowo-Wschodniej, jak pewnie nie zdajesz sobie z tego sprawy, 8 na 10 najmniejszych firm działa w oparciu o określoną niszę rynkową. A takie podejście daje nam konkretne atuty. Przede wszystkim unikamy bezpośredniego konkurowania z firmami, które obsługują rynek masowy. Skupienie się na niszy rynkowej pozwala Tobie również uzyskać przewagę znacznie taniej, bo bez potrzeby wykorzystywania dużych środków finansowych. A jakie jeszcze inne przewagi daje nam nisza? Często słyszymy o tym, że wiele firm łączy się, by być bardziej konkurencyjnymi.
Niewielkie sklepy detaliczne wchodzą do sieci, by móc skorzystać z efektu skali. Firmy średniej wielkości łączą się z innymi, by konkurować z globalnymi molochami. Kłopot z taką strategią jest taki, że bardzo często prowadzi to do ujednolicenia oferty w imię ograniczania kosztów. I tutaj szala przechyla się na stronę małej firmy. Im więcej średnich i dużych firm się konsoliduje, tym większa szansa na rozwój małych, ale bardzo specjalistycznych firm. Do tego dochodzą też zmiany społeczne. Rośnie grupa odbiorców, którzy szukają unikalnych produktów i usług. Do tego dochodzi szybki rozwój rynku e-commerce, który pozwala oferować specyficzne produkty i usługi klientom z całego świata, bazując na konkretnej niszy. No to jak szukać takiego wyróżnika biznesowego i niszy rynkowej? Przedstawię Ci tutaj trzy podstawowe koncepcje. Pierwsza opiera się na zasięgu terytorialnym. Mamy na przykład nowe osiedle, które często potrzebuje sklepu spożywczego, punktu z drobnymi usługami albo mini klubiku dla dzieci. Innym pomysłem to wąsko sprofilowane produkty w takiej właśnie lokalizacji. Na przykład w różnorodnej i bogatej w asortyment grupie produktów ogrodowych i turystycznych my skupiamy się na sprzedaży wyłącznie wysokiej jakości produktów do gotowania dla podróżników. Inny przykład, zamiast uruchamiać typowy sklep mięsny, wybieramy specjalizację, na przykład wołowina i oferujemy mięso najwyższej jakości właśnie tego rodzaju. Oczywiście z dostawą pod drzwi klienta. Druga z koncepcji to uzupełnianie już istniejących produktów o dodatkowe usługi. Zamiast sprzedawać ubrania, możesz oferować dodatkową usługę stylisty. Sprzedając oprogramowanie do zarządzania, dorzucasz na przykład usługi księgowe. Kolejna koncepcja to możliwość stworzenia całkowicie nowego produktu lub usługi. Przykład? Konieczność pozyskiwania certyfikatów energetycznych budynków sprawiła, że na rynku pojawiło się bardzo dużo małych firm oferujących tego typu produkt. Rosnące wymagania formalne związane na przykład z handlem przez internet spowodowały, że pojawiły się firmy oferujące abonamenty na audyt i obsługę prawną takich sklepów. Pomyśl, co ty mógłbyś zrobić w tym zakresie, aby w ten sposób się wyróżnić. Musisz pamiętać, że na to, jaką niszę wybierzesz, wpływ może mieć też twoja pasja i zainteresowania. Mówiąc inaczej, to co lubisz robić i na czym najlepiej się znasz. Nauka śpiewu może być zbyt szeroką kategorią, by zaistnieć na rynku. Jeśli jednak skupisz się na przykład na zostaniu ekspertem w dziedzinie śpiewu operowego, łatwiej będzie ci zaistnieć. Lubisz zwierzęta i marzysz o własnym sklepie internetowym z akcesoriami dla nich?
Świetnie. Co jednak powiesz o tym, by skupić się tylko na właścicielach koni i to tylko koni wyścigowych? Albo też na przykład małych gryzoni, typu chomiki, świnki morskie. Dzięki internetowi możesz dotrzeć do wielu klientów, choć mogłoby się wydawać, że na pierwszy rzut oka odbiorców Twoich produktów nie będzie zbyt wielu. Gdy jednak wyjdziesz poza granice Polski, może się okazać, że będzie ich wystarczająco dużo. I tu docieramy do najważniejszego. Jak sprawdzić, czy wielkość niszy rynkowej pozwoli nam zarobić tyle, by wystarczało na utrzymanie firmy i inwestycje. To bardzo istotne, bo nawet jeśli znasz się na czymś na poziomie eksperckim, ale niewiele osób będzie zainteresowanych Twoją wiedzą i tym, co masz im do zaproponowania, to z biznesu nic nie wyjdzie. Podstawowe rozwiązanie? Musisz zacząć obserwować. Specjalistyczne fora internetowe albo branżowe media mogą wskazywać na konkretne problemy w danej branży, na braki czy kwestie do rozwiązania. Dobrze jest śledzić też branżowe raporty i analizy ekonomiczne, a także badania rynkowe. Chcesz konkretu? Proszę bardzo. Kilka dni temu pojawiło się badanie UEC Research, z którego wynika, że prawie 65% klientów boi się zakupów w zagranicznych sklepach internetowych. Chodzi tutaj na przykład o globalne marketplace'y, głównie pochodzące z Dalekiego Wschodu. Ci, którzy boją się zakupów w zagranicznych sklepach, przede wszystkim mają problem z tym, że nie wiedzą, jak długo będą oczekiwali na produkt, a także obawiają się wysokich kosztów dostawy lub też kłopotów z obsługą posprzedażową. To sprawia, że pojawia się furtka dla tych, którzy chcą uruchomić sprzedaż, prowadząc sklep internetowy w Polsce. Oczywiście może być on realizowany dla klientów z zagranicy. A jeśli taki sklep chciałbyś założyć, to proponuję skorzystać z rozwiązania Sky-Shop, który jest partnerem tego odcinka. Oprogramowanie Sky-Shop pozwala w prosty, bardzo intuicyjny sposób zbudować sklep internetowy. Z poziomu panelu administracyjnego możesz bardzo łatwo obsługiwać zamówienia, m.in. uzyskiwać informacje na temat tego, kto i jaki produkt zamówił. Można bardzo łatwo zmieniać statusy, na przykład na opłacone, gotowe do wysyłki, ale też na te wysłane. Bardzo łatwo będzie też można eksportować zamówienia do pliku PDF i wystawiać fakturę, a co za tym idzie, od razu zamówić kuriera. Dodawanie produktów też jest proste, można dodawać je ręcznie albo integrować sklep z hurtownią przez plik XML. Wtedy takie produkty pobiorą się automatycznie i będą się aktualizowały na bieżąco. Sky-Shop pozwala na integrację ponad 500 hurtowni i producentów, również tych dropshippingowych. Można skorzystać z wbudowanego modułu, który generuje opisy produktów w oparciu o chat GPT. Obecnie w ramach pakietów abonamentowych gotowe szablony sklepów są w cenie. Możesz sobie po prostu któryś z nich wybrać i po prostu go edytować. Szczegóły znajdziesz w linku w opisie. No ale teraz zastanawiasz się pewnie nad tym, co sprzedawać i jak taką niszę rynkową znaleźć.
Wystarczy zadać proste pytania. Czytając raport branżowy, zastanów się, dlaczego jest tak i tak i co z tego może wynikać i jak taka analiza może przebiegać. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, dlaczego ludzie chcą założyć firmę, to możesz odpowiedzieć na to pytanie, bo chcą zarabiać więcej i pracować w różnych godzinach. No ale dlaczego? Bo chcą efektywniej ustawiać sobie tryb dnia. Ale dlaczego? Bo chcą mieć więcej czasu na przyjemności. A co ich przed tym blokuje? Obawiają się, że prowadząc, zakładając firmę, popełnią jakiś kosztowny błąd. Dlaczego? Bo nigdy nie prowadzili własnej firmy i nie wiedzą, co ich czeka. Ale dlaczego nie wiedzą, co ich czeka? Bo historia każdej firmy jest inna, niepowtarzalna, a o sukcesie lub porażce decyduje wiele zmiennych. Mało tego, często też nie przetestowali tego biznesu. I tu pojawia się odpowiedź na pytanie, w jaki sposób można im pomóc. Na przykład stworzyć poradnik początkującego przedsiębiorcy albo zestaw 10 najlepszych historii biznesowych. Takie podejście do sprawy powoduje, że łatwiej możesz dojść do unikalnych wniosków. Drugi pomysł? Wykorzystaj statystyki Google Ads. Wybierz konkretną frazę i zobacz, jaka jest średnia liczba wyszukiwań konkretnego słowa, a także jego bliskich odmian na podstawie wybranych miesięcy, lokalizacji i ustawień sieci wyszukiwania, czyli skąd dana fraza pochodzi. Sprawdzisz też łatwo, jaka jest konkurencja, czyli ilu reklamodawców walczy o to, by konkretne słowa znalazły się w wyszukiwaniu. Pamiętaj, że każdy pomysł na biznes, który chcesz prowadzić, koniecznie warto przetestować. I to zanim założysz firmę. Świetnie nadaje się do tego działalność nierejestrowana, czyli możliwość zarabiania jako przedsiębiorca, ale bez ZUS i konieczności ponoszenia wielu kosztów firmowych. Ja przygotowałem e-book na ten temat, link do pobrania znajdziesz w opisie filmu. Zastosowałem przy okazji wszystkie te rady, o których mówiłem wcześniej. No dobra, ale co może pójść nie tak? Co może nie wyjść? Chociażby to, że nisza, którą zbadałeś, może być zbyt mała, a rynek mało atrakcyjny. Bariera wejścia na ten rynek może być zbyt niska, co spowoduje, że może to robić każdy, a ty będziesz miał bardzo dużą konkurencję. Innym powodem jest to, że jest za mała znajomość rynku, zarówno z twojej strony, jak i z perspektywy twojego klienta. Może też pojawić się konkurencja na węższym podsegmencie twojej niszy, czyli ktoś zrobi niszę w niszy. A jakie ty masz pomysły na niszę rynkową? Jak chciałbyś usprawnić konkretną działalność? Pochwal się tym w komentarzu lub w opisie. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejną porcję wiedzy dla małych przedsiębiorców już wkrótce. Cześć i do zobaczenia.